Witam Was w pierwszym odcinku w pełni poświęconym na odpowiedzi na Wasze pytania. Zadawaliście je pod jednym z odcinków Zmiany na życie, czyli mojej serii, w której odchudzam Paulinę i Piotrka z Astrofazy. Jeżeli jesteście tutaj przypadkiem na moim kanale, serdecznie Cię zapraszam do zapoznania się z tą serią. Jest ona naprawdę motywująca. Myślę też, że ten odcinek rozpocznie taką serię właśnie tak zwaną Q and A, czy pytania i odpowiedzi, jak wolisz po polsku. I zachęcam serdecznie już teraz pod tym filmem do zadawania pytań do kolejnego Q and A. Ja oczywiście będę zadawać również pytania na Instagramie chwilę przed nagrywaniem kolejnego odcinka Q and A, więc serdecznie zapraszam Cię do obserwowania mnie na Instagramie, gdzie znajdziesz mnie pod nazwą Daria Forma na Życie. Tymczasem nie przedłużam już i zobaczmy pierwsze pytanie. Witaminę D trzy lepiej przyjmować rano czy wieczorem? Pyta Wiolus dwanaście. Generalnie najlepiej witaminę D trzy byłoby przyjmować w pierwszej części dnia i najlepiej do jednego z posiłków, w którym oczywiście mamy również zawartość tłuszczu, ponieważ witamina D trzy potrzebuje zarówno lipidów, jak i żółci do prawidłowego wchłaniania się. Natomiast witamina D trzy potrzebuje również magnezu do swojej aktywacji, a magnez suplementujemy zazwyczaj wieczorem. E, oczywiście no, ma to swoje uzasadnienie, przede wszystkim dlatego, że magnez aktywuje układ przywspółczulny, czyli ten, który ma nam się pomóc wyciszyć przed snem. Natomiast e, nie ma konieczności łączenia magnezu i witaminy D trzy e, w jednej suplementacji wieczorem, a co więcej, e, witamina D trzy przyjęta wieczorem, e, czyli podniesienie jej poziomu e, wieczorem, będzie sprzyjać tłumieniu melatoniny, hormonu snu, czego bardzo nie chcemy. Dlatego też oczywiście po pierwsze zalecam, żeby przede wszystkim dieta była bogata w magnez, dzięki czemu niezależnie od pory dnia ta witamina D trzy będzie no, odpowiednio się aktywować. A nawet jeżeli suplementujecie magnez z innych przyczyn, no to zawsze rozdzielajcie magnez wieczorem, a witaminę D trzy raczej w pierwszej części dnia. Drugie pytanie. Domilu, mój przyjaciel ma cukrzycę typu pierwszego i u niego po wszystkich tych ksylitolach, erytrytolach i ogólnie e, słodzikach alkoholowych cukier leci do góry. Jak to możliwe? Generalnie podlinkuję tutaj w opisie do tego filmu badania zarówno dotyczące erytrytolu, jak i ksylitolu, no, które pokazują, że no, tak się nie dzieje, że, że te słodziki nie podnoszą cukru we krwi. Być może chodziło o kontekst podnoszenia insuliny po posiłku zawierającego właśnie ksylitol bądź erytrytol, no ale wtedy oczywiście musiałoby ten posiłek zawierać większą ilość białka bądź węglowodanów. I być może właśnie o to chodziło, bo nawet jeżeli ten Twój znajomy nie spożywa posiłków bogatych w węglowodany, być może jest na diecie low carb tak zwanej, ale jeżeli spożywa dużą ilość białka per posiłek, to oczywiście może podnosić się poziom insuliny, przez co może spodziewać się na przykład hipoglikemii. Więc no, no mówię, no zakładam, że on nie je łyżkami tego, tych słodzików, tylko właśnie w posiłku, więc, więc taki, taka właśnie może być przyczyna. Natomiast bezpośrednio no nie ma badań, które pokazują, żeby słodziki typu erytrytol czy ksylitol podnosiły poziom cukru we krwi. W dodatku tutaj mam nawet fragment tego badania, o którym wspomniałam i cytat. Erytrytol nie wpływa na, ani na stężenie glukozy, ani na stężenie insuliny, ani na stężenie innych składników w surowicy i ponad dziewięćdziesiąt procent spożytego erytrytolu było łatwo wydalane z moczem bez degradacji. Generalnie my erytrytolu nie przyswajamy, tylko po prostu wydalamy i też dotarłam do badań, które pokazują, że nie jest on w żaden sposób dla nas toksyczny. Także no, można go, z niego korzystać jak najbardziej, natomiast zdecydowanie nie radzę przesadzać z tymi słodzikami, a o tym będzie w kolejnym, w kolejnej odpowiedzi. Natomiast druga część pytania tutaj do Milu. Ja jestem na diecie trzeci tydzień, dzięki właśnie inspiracji Pauliną. Bardzo się cieszę, że te filmy na Was tak działają, bo taki był właśnie cel, że ja poprosiłam Paulinę i, i Piotrka, żeby się zgodzili odchudzać publicznie, bo widzę, że faktycznie jeżeli widzimy, że ktoś może, no to mamy to poczucie, że my też możemy, a taka jest prawda, no każdy może, jeżeli znajdzie w sobie te pokłady energii i motywacji. Ale wracając do, do pytania, zaczyna brakować mi owoców, jestem na low carb, sama sobie układam tę dietę. Waga dobrze leci, nie za szybko. Niestety mam wrażenie, że ciągle jem jakieś mięso lub nabiał, a wcześniej moja dieta szła w stronę weganizmu i przez to mam poczucie, że nie odżywiam się zdrowo, mimo że w mojej diecie jest nadal sporo warzyw i sałatek. Co począć? Generalnie, no dlatego właśnie często niestety, ale diety low carb, w tym właśnie diety ketogeniczne, wymagają trochę bardziej zaopiekowania się dietetyka, ponieważ te diety, diety ketogeniczne właśnie nie polegają na tym, że jemy jak najwięcej tłuszczu, tak? Jakby y, dietę ketogeniczną bardzo łatwo skomponować źle. Dieta ketogeniczna powinna być oparta na dobrej jakości produktach, ale przede wszystkim ja przynajmniej, ja osobiście jestem zwolenniczką jej w ujęciu śródziemnomorskim, tak? Czyli ja w ogóle moi podopieczni w diecie ketogenicznej nie mają czegoś takiego jak olej kokosowy. Głównie oliwa, no tam masło się pojawi jako tłuszcz nasycony, ale jako dodatek, a nie jako podstawa. Podstawą, jeżeli chodzi o tłuszcze, to jest oliwa, olej M C T, który jest średniołańcuchowym kwasem tłuszczowym, przez to no, nie działa tak jak olej kokosowy długołańcuchowy. I generalnie z racji tego, że dużo osób ma polimorfizmy genetyczne, które nie do końca służą spożywaniu dużej ilości nasyconych kwasów tłuszczowych, Dlatego ja nawet bilansując dietę ketogeniczną nie opieram jej o właśnie dużą ilość nasyconych, chociaż wiadomo, że one tam się będą znajdować. Ale a propos tego, co piszesz, że spożywasz głównie mięso, nabiał na tej diecie, jakby o ile no dieta wegańska w połączeniu z dietą, jakby inaczej, dieta wegańska, ketogeniczna nie ma moim zdaniem sensu osobiście, albo wegańska, albo ketogeniczna. Natomiast no jak najbardziej prowadzę osoby, które na diecie ketogenicznej jedzą mięso trzy razy w tygodniu, tak samo nabiał rotują jak najbardziej. Można stworzyć dietę ketogeniczną bez nabiału. Jakby dieta ketogeniczna powinna mieć dużo warzyw, dużo sałatek, ale jak najbardziej może zawierać też owoce. Owoce niskocukrowe, typu truskawki, maliny, borówki, oczywiście te wszystkie owoce mamy teraz mrożone, jak najbardziej można to spożywać. Tutaj nie ma potrzeby spożywania trzy razy dziennie mięsa, wręcz nie polecam, bo jak najbardziej, tak jak napisałaś, takie ujęcie będzie niezdrowe. Dwa, trzy posiłki dziennie na diecie ketogenicznej zazwyczaj spożywamy i te posiłki powinny być porządnie zbilansowane pod kątem właśnie składu i nie powinno to być takie podejście, że byle co, byle keto, tak? Jakby, bo no wtedy łatwo sobie rozwalić zdrowie, też łatwo tutaj doprowadzić do dysbalansu mikroflory jelit, do czego i tak prawdopodobnie dochodzi na dietach ketogenicznych, dlatego tym bardziej należy dbać o prawidłową podaż warzyw na tej diecie. Oczywiście są wyjątki, w których te warzywa musimy całkowicie wyłączyć, ale to są przypadki tutaj kliniczne, na przykład osób, które, które mają problemy, problemy duże jelitowe z trawieniem. Natomiast no to są już wyjątki, że tak powiem. Idźmy dalej. Jarek Szewczyk. Często odstawienie słodkiego smaku powoduje u podopiecznych stany porównywalne z odstawieniem nikotyny lub alkoholu. Czy uwzględnienie w diecie ksylitolu lub erytrytolu i sukcesywne zmniejszanie dawki słodkiego przynosi równie dobre, a może nawet lepsze efekty, jak całkowite wyeliminowanie słodkiego? Wiesz, Jarek, kurde, tutaj wydaje mi się, że nie ma jednej odpowiedzi. Ja troszeczkę ten temat poruszałam w ostatnim filmie z Pauliną, tutaj go podlinkuję, ponieważ są osoby, u których takie działanie zero-jedynkowe, czyli odstawiamy teraz wszystko i mamy taką zwaną clear, czystą dietę bez żadnego, powiedzmy, tutaj dodatku takiego smaku słodkiego. U jednych osób to zadziała dobrze, ale u drugich wręcz przeciwnie. I to trzeba jakby no wyczuć bardziej, z kim mamy do czynienia, to jest raz, bo bardzo dużo to zależy od charakteru, ale przede wszystkim też kwestia tego, na ile sobie możemy pozwolić. I tak jak wspomniałam właśnie wcześniej, no prawdopodobnie to nie ma wpływu na gospodarkę węglowodanową, te słodziki nie mają wpływu, ale inna kwestia to jest ta kwestia przyzwyczajenia, no bo jeżeli chcemy kogoś odzwyczaić od tego sięgania nawet czasem co dwie godziny po słodycze, no to warto by było ograniczyć to. Moje podejście jest takie, że U mnie zazwyczaj osoby, które bardzo lubią słodkie, bo my też się genetycznie różnimy od tego, prawda? Bo jedna osoba będzie chciała bardzo jeść tego słodkiego dużo, a druga osoba mówi, że dla niej najlepszym słodyczem jest, najlepszymi słodyczami to, nie wiem, mięso, tak? Więc jakby my się różnimy po prostu genetycznie, różnimy się pod kątem mikroflory jelit, nawet podejrzewam, że bardziej tu chodzi o mikroflorę jelit niż o geny. Ale wracając, więc jeżeli jest to ktoś, kto po prostu jest uzależniony właśnie, tak jak piszę, od słodkiego, e, uważam, że taka osoba powinna mieć jakiś posiłek tak zwany słodki, czyli właśnie może erytrytol, nie wiem, z twarożkiem, e, jakiś po prostu tak zwany e, zrobiony deser e, z tego, jako jeden z posiłków w ciągu dnia, ale uważam, że nie powinno się tych słodzików stosować pomiędzy posiłkami. Dlatego też o ile, jeżeli ktoś ma ochotę ten słodzik dodać, czy do posiłku, czy do wypieków jakichś, jak najbardziej okej. Dla mnie to jest świetne, że ta osoba zamieniła cukier na erytrytol. Uważam, że to jest bardzo dobry ruch, nawet pod kątem próchnicy zębów, prawda? Jakby to nie chodzi tylko o to, że cukier jest zły, bo generalnie nie uważam, żeby cukier gdzieś tam w malutkich ilościach był zły, aczkolwiek z drugiej strony lepiej jednak, jeżeli chodzi o kwestię cukrów prostych, cukru z cukierniczki, lepiej wybrać erytrytol. Natomiast e, pomiędzy posiłkami e, uważam, że nie powinniśmy spożywać niczego, co ma słodki smak, czyli żadnych e, kawa z cukrem, żadne napoje słodzon, słodzone, słodzone e, cukrem przede wszystkim, ale też słodzikami, no bo jakby to chodzi o to, żeby nasz organizm pomiędzy posiłkami miał ten czas na, e, na swoje gdzieś tam procesy i żeby nie było tego, że my jesteśmy przyzwyczajeni znów do smaku słodkiego. I to chodzi mi, myślę, że tutaj głównie o kwestię aspektu psychologicznego niż aspektu tutaj metabolicznego. Uważam, że łatwiej się będzie odzwyczaić od słodkiego, kiedy tych słodkich posiłków będzie mniej niż więcej, aczkolwiek, tak jak mówię, jeżeli ktoś bardzo lubi to słodkie, raz dziennie taki posiłek bardziej słodki, ale właśnie taki oszukany trochę słodki, jak najbardziej okej. Inna kwestia, o której mówiłyśmy z, pod, w podcaście z Magdą Hajkiewicz, która jest psychodietetykiem, zobaczysz go też tutaj w karcie, którą udostępnię, że są osoby z zaburzeniami odżywiania, które powinny wręcz mieć w diecie na przykład raz na kilka dni e, słodycz sklepową, po prostu przetworzoną, nie wiem, Snickersa, cokolwiek, co ta osoba e, lubi. No bo jeżeli ktoś jest bardzo uzależniony od jedzenia i e, jakby ma swego rodzaju e, zachowania e, świadczące o zaburzeniach odżywiania, no to takiej osobie odcięcie maksymalnie gdzieś tam e, słodyczy z diety, bądź nawet wprowadzenie tak zwanych zamienników, a wszyscy wiemy, że te zamienniki nie smakują tak samo jak, jak słodycze sklepowe, może się okazać jakby dobrym ruchem w zostawienie takiej osobie właśnie w diecie czegoś słodkiego. No bo kurde, tak to działa. Jeżeli ja wiem, że powiedzmy mogę sobie zjeść Snickersa raz w tygodniu według mojego dietetyka, No to mam czasem nawet takie podejście, że okej, no skoro ja mogę, to po co, prawda? To może szkoda tej diety, to przecież, przecież ja mogę. Ale jeżeli dietetyk powie, nie możesz teraz przez najbliższe pół roku spożywać e, żadnych przetworzonych produktów, żadnych słodyczy, e, bo inaczej zepsujesz, prawda? Wszystko. Oczywiście tak nie będzie, no ale... Mm, no to oczywiście, ale to nie jest dobry pomysł, no bo e, ta osoba wtedy będzie myślała dzień i noc, kurde, jak ja mam ochotę zjeść tego Snickersa, nie? E, oczywiście tak strzelam, że Snickersa każdy będzie miał swoją gdzieś tam tutaj e, ulubioną przekąskę. E, więc podsumowując, tak jak mówiłam, nie ma tutaj żadnej, e, żadnej dobrej odpowiedzi, ale generalnie wracając do Twojego pytania, jeżeli ktoś jest uzależniony od słodkiego, powinien po prostu, uważam, że jeden z posiłków mieć ze smakiem słodkim. Omlet z owocami na przykład, może tutaj być i z twarożkiem, z dodatkiem erytrytolu, kurczę, no naprawdę to jest super pyszny posiłek. Na pewno każdy gdzieś tam znajdzie swój odpowiednik dobrych słodyczy, gdzie może ten erytrytol sobie tutaj dodać, jeżeli jest taka konieczność. Kolejne pytanie zadała babcia Hania. Gdy mierzymy ciała ketonowe we krwi, jaka pora dnia jest najkorzystniejsza? Generalnie e, warto po prostu wiedzieć, że największa po, największy poziom ciał ketonowych jest w drugiej części dnia, zazwyczaj wieczorem, a najniższy ich jest poziom rano, więc generalnie najlepiej jest mierzyć zawsze o tej samej porze dnia, bo porównywanie sobie wyników jest z jednego dnia rano, z jednego, a z drugiego dnia wieczorem nie do końca ma sens. Druga część pytania, od czego zależy poziom ciał ketonowych? E, I czy po wysiłku fizycznym poziom ich powinien być niższy? Generalnie poziom ciał ketonowych zależy od wielu czynników, takich jak między innymi genetyka czy stan mikroflory jelit, więc tak naprawdę tutaj jest bardzo wiele tych czynników możliwych. A jeżeli chodzi o kwestię aktywności fizycznej, oczywiście jeżeli jesteś na diecie ketogenicznej, to głównym Twoim paliwem energetycznym są ciała ketonowe i kwasy tłuszczowe, więc spalasz je w trakcie aktywności fizycznej, więc bezpośrednio po aktywności fizycznej tych ciał ketonowych może być trochę mniej, ale generalnie aktywność fizyczna działa też stymulująco na ketogenezę, więc generalnie na jakiś czas po wysiłku fizycznym tych ciał ketonowych będzie prawdopodobnie więcej. Kolejne pytanie. Pani Elżbieta Jackiewicz. Mam pytanie do Darii. Oprócz intermittent fasting chciałabym wprowadzić co jakiś czas post dwudziestoczterogodzinny. Kłopot w tym, że trudno mi wytrzymać tak długo ze względu na silne skurcze żołądka i pojawiające się kolki. Czy wypicie w trakcie postu dwóch szklanek gorącej wody z łuską babki, mm, rozumiem, że bab-, bo chodzi o babkę jajowatą prawdopodobnie, mm, zdyskwalifikuje cały proces poszczenia? Pozdrawiam. Pytanie, które trzeba sobie na początek zadać, to jak długo trwa ten okres postu w Twoim codziennym intermittent fasting, czyli czy to jest godzin, nie wiem, czternaście, szesnaście od ostatniego do pierwszego posiłku, czy być może dwadzieścia, prawda? Bo, bo to będzie miało duże znaczenie dla wprowadzenia potem tych postów dwudziestoczterogodzinnych, bo pytanie jest tutaj Takie, czy nie ma zbyt dużego deficytu na co dzień, bo jeżeli ktoś stosuje duży deficyt kaloryczny, jest permanentnie się odchudza i potem jeszcze wprowadza taki post dwudziestocztero-, trzydziestosześcio-, siedemdziesięciodwugodzinny, to nie do końca jest dobry pomysł, dlatego też najpierw trzeba by się przyjrzeć diecie i, i tym dotychczasowym, dotychczasowym działaniom, czy na pewno powinniśmy wprowadzać taki post. Ale generalnie posty dwudziestoczterogodzinne, umówmy się, nie są generalnie, jeżeli mądrze, czyli raz na jakiś czas stosowane, nie są niczym złym dla organizmu, a wręcz długoterminowo mogą być no, ciekawym urozmaiceniem i na pewno wsparciem organizmu. Natomiast, tak jak mówię, no, raz to, czy my sobie możemy na takie coś pozwolić, bo dużo osób nie może, nie powinno, a dwa, oczywiście w jaki sposób chcemy to wprowadzić. I tutaj to, co ja bym mogła zasugerować, na pewno jeżeli, tak jak mówię, zakładając, że, że nie ma Pani niedoborów deficytowych, tutaj dużego deficytu kalorii, nie jest Pani osłabiona, nie ma Pani osłabionego układu odpornościowego, to taki post sugerowałabym zastosować od posiłku do posiłku, czyli e, powiedzmy kończymy jeść obiad, nie wiem, o godzinie powiedzmy piętnastej i następnego dnia o godzinie piętnastej zaczynamy dopiero jeść. Ale to, co jest ważne, częstotliwość takiego postu musi być personalizowana i tak jak mówię, e, dużo osób nie powinno sobie bardzo często robić tych postów. Myślę, że w bezpieczny sposób pewnie to by było raz w tygodniu przy założeniu, że ta osoba nie ma dużego deficytu kalorycznego na co dzień i, i że nie jest osłabiona z innych powodów. Także tu mówię, no jest tyle, to zależy tak zwanych, że ja nie mogę niestety się wypowiedzieć w tym kontekście. Natomiast pytanie oczywiście było trochę na, na inny temat, e, ty, czyli pytanie było a propos tego dwóch szklanek gorącej wody z łuską babki jajowatej. No, ta babka jajowata to, to jest błonnik oczywiście głównie, natomiast myślę, że tutaj bardziej bym się skupiła na po prostu spożywaniu e, większej ilości wody, być może, e, być może jakiegoś naparu z olejem M C T, e, który będzie mm, jednak dodawał troszeczkę energii i, i, i tylko jednak no, z drugiej strony dodaje energii, więc troszeczkę zaburzamy teoretycznie tą kwestię autofagii. Z trzeciej strony autofagia jednak zachodzi cały czas i, i nie trzeba tutaj, nie trzeba tutaj koniecznie wprowadzać tych dłuższych postów, żeby no, stymulować te nasze oczyszczanie komórkowe tak zwane. Także no, tak wiele pytań tutaj jest, że, że możemy ewentualnie sobie to doprecyzować w następnym odcinku. Natomiast tak jak mówię, tutaj bardziej się skupiła na pewno na kwestii spożycia po prostu większej ilości wody, bo, bo takie skurcze generalnie żołądka zazwyczaj standardowo są na, na postach, no tylko no właśnie, tutaj mówię, ja jeżeli chodzi o kwestię postów nie mogę doradzać tak ogólnie, no bo to jest kwestia bardzo mocno indywidualna i jest bardzo wiele tutaj przeciwwskazań. Idźmy dalej. Kolejne pytanie zadała Sara Karolina, to prawdziwa ja. Czy intermittent fasting należy robić codziennie, czy może tylko dwa, trzy razy w tygodniu? Słyszałam, że intermittent fasting może zwolnić metabolizm, więc sama już nie wiem, jak na to patrzeć. Słuchajcie, generalnie tyle, ile ja widziałam nieprawidłowych informacji w internecie, infografik, wpisów jakichś różnych na jakichś blogach, czy artykułów na różnych platformach internetowych dotyczących intermittent fasting, diety ketogenicznej, diety wegańskiej. Tyle bzdurnych informacji. Oczywiście wiecie, no jakby to nie jest tak, że ja wiem wszystko, bo ja też wszystkiego nie wiem, też robiłam błędy w swojej, że tak powiem, dietetyczno-blogerskiej um, przeszłości. Natomiast, no kurczę, no jakby powołując się na gdzieś tam merytorykę, no to często niestety ludzie robią duże błędy. I jeżeli chodzi o kwestię intermittent fasting, bardzo dużo takich mi podsyłają znajomi, podopieczni, e, takich informacji, które dobrze wiem, że są błędne, bo po prostu wystarczy zajrzeć do PubMedu, czyli do tak zwanego zbioru badań naukowych, e, takich okołomedycznych, można powiedzieć. E, no słuchajcie, tutaj jeżeli chodzi na przykład o kwestię częstotliwości posiłków, nie ma czegoś takiego, że musisz jeść pięć posiłków dziennie, e, bo inaczej Ci zwolni przemiana materii. Wręcz przeciwnie, badania są, które pokazują, czy pięć, czy trzy posiłki, e, prawdopodobnie e, poziom przemiany materii będzie taki sam. Oczywiście po każdym posiłku e, podbija się generalnie na chwilkę termogeneza poposiłkowa, ale generalnie to się wyrównuje na przestrzeni dnia, jak to pokazują badania i nie ma naprawdę, nie ma to znaczenia. Co więcej, dla osób na przykład z insulinoopornością uważam, że dawanie tym osobom pięciu posiłków dziennie i w każdym węglowodany jest bez sensu, ale to jest moja opinia, ktoś może mieć inną, ktoś mo-, komuś może się inna droga sprawdzać z podopiecznymi i to jest okej. Ja mam inną drogę, która się świetnie sprawdza z moimi podopiecznymi. I tutaj osobiście nie odważyłabym się osobie z insulinoopornością dać pięciu posiłków dziennie. Natomiast to co, to, co jest ważne, nie ma badań, które pokazują, że intermittent fasting zwalnia przemianę materii. Natomiast ważne jest, żeby zrozumieć, że intermittent fasting to nie jest takie jakby osławione, nie wiem, nie jedzenie do południa, jedzenie na noc, dopiero dużych posiłków, bo są takie teorie intermittent fastingowe, ale to jest złe, bo jakby na kilku poziomach oczywiście. Robiąc intermittent fasting i tutaj jedząc dopiero w drugiej części dnia, dopiero wieczorem, metabolicznie jest to zupełnie bez sensu, bo my mamy badania naukowe, które pokazują, że to jedzenie w pierwszej części dnia ma dużo więcej jakby zalet, a poszczenie w drugiej części dnia, e, metabolicznych zalet oczywiście, czyli e, generalnie ten cały tak zwany early time restricted feeding, o której trochę wspominałam i na blogu, e, i na fanpage'u, i również tutaj na kanale e, czasem się pojawia ten temat, e, dlatego też mm, jeżeli intermittent fasting, to taki, że nie jemy przed snem, że robimy dłuższe okno wieczorem i dopiero, ale zaczynamy jeść rano, tak? Bo to jest ważne, czyli jedzenie skorelowane z naszym cyklem dobowym. Intermittent fasting, niektórzy mówią, tylko jest dobry dlatego, że powoduje deficyt kaloryczny. My powinniśmy być świadomi, ile my spożywamy kalorii w tym oknie żywieniowym i to jest bardzo ważne. I my możemy równie dobrze stosować intermittent fasting i być na tak zwanym zerze kalorycznym, ale jednocześnie jeść zgodnie z cyklem dobowym, czyli właśnie nie jeść na noc, przez to poprawiać sobie jakość snu, wtedy się poprawi nam jakość zdrowia po prostu, tak? Z różnych przyczyn, dlatego że między innymi nie zaburzamy tego snu jedzeniem na noc, a tych badań na temat jedzenia na noc i tego właśnie, że wtedy zaburzamy sobie jakość snu, no jest trochę jednak i, i zajmuje się, zajmuje się tym coraz więcej naukowców, dlatego że korelacja cyklu dobowego z naszym jedzeniem jest bardzo ważna i tak jak ja mówię, jest, mam wrażenie ostatnio, patrząc na te wyniki badań, na równi z jakością diety. No oczywiście może trochę przesadzam, ale jedno to jakość diety, diety, a dwa timing posiłków, czyli to, kiedy jemy, tak? A mi nie chodzi o takie mityczne jedzenie po osiemnastej, że wtedy tu, to tuczy, tylko chodzi mi o to jedynie, że jedząc późno zaburzasz sen, zaburzony sen zaburza Ci wszystkie parametry zdrowotne, które sobie tylko możesz wyobrazić, więc właśnie o to chodzi. I generalnie e, krytyka intermittent fasting zero-jedynkowa czy zero-jedynkowe podejście, posty są super, obie, oba podejścia skrajne są złe, ale generalnie skrajności w życiu zazwyczaj są złe. Moi drodzy, na dziś to już tyle. Ja jeszcze raz zachęcam Was po, do, do oczywiście zadawania pytań pod tym filmem. I no cóż, mam nadzieję, że trochę się z tego filmu dowiedzieliście. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, chcecie, żebym rozwinęła jakiś temat w kolejnym filmie, śmiało komentujcie pod spodem. Jak najbardziej postaram się na kolejne pytania odpowiedzieć w następnym filmie, tak zwanym Q and A. Dzięki wielkie, że byliście ze mną i do zobaczenia wkrótce.